Podatku od nieruchomości na terenie gminy Choczewo na dwa tysiące siedemnasty rok został omówiony i przyjęty przez, tak zrozumiałam, przez Komisję Budżetową. I ten projekt uchwały został opracowany na podstawie opinii ministra finansów z dwa tysiące szesnastego roku w sprawie górnych granic stawek ryczałtowych podatków i opłat lokalnych. Państwo na pewno żeście zapoznali się z projektem uchwały i ze stawkami, które obowiązują. Mogę tylko powiedzieć, że żeśmy do poprzedniego roku do, dodali punkt D. Wróć, żeśmy nie dodali, bo jeszcze nie ma tej uchwały. I zostały one w granicach przyjęte tak, jak było w, tam, w tamtym roku, nawet nie były zmienione. Poszła tylko różnica o pięć groszy działalności gospodarczej i, i, i na działalność od, no, odpłatnej statuowej, statutowej działalności pożytku publicznego o, o jeden grosz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby? Proszę, Pan Bronisław Nowak.
Ja myślę, że bez względu na to powinny wszystkie komisje się wypowiedzieć w tym temacie, no ale skoro tak wyszło, no trudno, bo można by było na sesji dyskutować, ale mnie interesuje inna sprawa podatku rolnego, bo w poprzedniejszych latach był taki unik, a może radni obniżą i dlatego nie dałem go na sesję, więc tutaj może pan zastępca się wypowie w tym temacie, jak wójta nie ma, no bo to zasadne by było, żeby bez względu na to, jaki jest ten podatek, radni się wypowiedzieli. Mówię o podatku rolnym.
Tak, proszę bardzo.
Ja czuję się wywołany w tablicy, zabiorę głos, ale proponuję zanotowanie tego pytania pana radnego do protokołu, ponieważ będzie potrzebna, potrzebne udzielenie odpowiedzi przez pana wójta osobiście.
Proszę bardzo.
Jak wiecie Państwo, to jest tak, że jeśli wójt nie proponuje, ani nikt nie proponuje zmiany zgłoszonej przez wójt stawki, to po prostu tej uchwały nie ma. Tak się nie stało, żaden wniosek tutaj nie wpłynął, w związku z tym takiej uchwały o zmianie wysokości podatku rolnego nie ma. Proszę bardzo.
Miałem takie prawo, pan przewodniczący, grupę radnych, klub i tak dalej, ale zasadne by było i takie trochę kulturalne, gdyby po prostu jednak tak samo jak te podatki od nieruchomości, trzeba było to przedyskutować. Po prostu nie ma tego na sesji, jest taki, jak ustalony będzie w Warszawie, stawka maksymalna i to wszystko.
Tak, jest rzeczywiście pytanie do pana wójta.
To jest takie nieetyczne, uważam, traktowanie radnych w tym przypadku.
Dobrze, zostało zanotowane pytanie. Kto jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Proszę o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia dwudziestego szóstego października dwa tysiące szesnastego roku w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na terenie gminy Choczewo. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt ósmy, artykułu czterdzieści ustęp pierwszy, artykułu czterdzieści dwa ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym i artykułu piątego ustawy z dnia dwunastego stycznia dziewięćdziesiątego piątego, pierwszego roku o podatkach i opłatach lokalnych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się roczną wysokość stawek podatku od nieruchomości obowiązujących na terenie gminy Choczewo. jeden. Od gruntów a. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania w ewidencji gruntów i budynków osiemdziesiąt dziewięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni. B. Pod wodami powierzchniowymi stojącymi lub wodami powierzchniowymi płynącymi jezior i zbiorników sztucznych cztery złote pięćdziesiąt cztery grosze od jednego hektara powierzchni. C. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizację pożytku publicznego czterdzieści jeden groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni, w tym grunty letniskowe rekreacyjne czterdzieści siedem groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni. D. Niezabudowanych objętych obszarem rewitalizacji, o których mowa w ustawie z dnia dziewiątego października dwa tysiące piętnastego roku o rewitalizacji i położonych na terenach, dla których miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje przeznaczenie pod zabudowę mieszkaniową, usługową albo zabudowę o przeznaczeniu mieszanym obejmującym wyłącznie te rodzaje zabudowy, jeżeli od dnia wejścia w życie tego planu w odniesieniu do tych gruntów upłynął okres czterech lat, a w tym samym czasie nie zakończono budowy zgodnie z przepisami prawa budowlanego dwa złote dziewięćdziesiąt osiem groszy od jednego metra kwadratowego. Punkt drugi. Od budynków lub ich części. A. Mieszkalnych siedemdziesiąt cztery grosze od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. B. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt pięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. C. Zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu kwalifikowanym materiałem siewnym dziesięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy od jednego metra kwadratowego powie-, powierzchni użytkowej. D. Związanych z udzieleniem świadczeń zdrowotnych w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej zajętych przez podmioty udzielające tych świadczeń cztery złote sześćdziesiąt jeden groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. E. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizację pożytku publicznego siedem złotych sześćdziesiąt dwa grosze od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej, w tym budynki, budynki gospodarcze, sześć złotych dziewięć groszy od jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Punkt trzeci. Od budowli dwa procent ich wartości określonej na podstawie artykułu czwartego ustęp pierwszy punkt trzeci i ustęp trzeci do, do siedem ustawy z dnia dwunastego stycznia dziewięćdziesiątego pierwszego roku o podatkach i opłatach lokalnych. Paragraf drugi. Zwalnia się od podatku od nieruchomości. Punkt pierwszy. Budynki, budowle i grunty lub ich wydzielone części zajęte wyłącznie do prowadzenia działalności kulturalnej, sportowej, ochrony przeciwpożarowej, za wyjątkiem wykorzystywanych do celów prowadzenia działalności gospodarczej. Punkt drugi. Budowle, budo-, budynki, budowle i grunty lub ich wydzielone części zajęte wyłącznie do prowadzenia zbiorowego zaopatrzenia w wodę i odprowadzania ścieków. Punkt trzeci. Budynki gospodarczo-inwentarskie wymienione w paragrafie pierwszym punkt drugi litera E pozostałe po przekazaniu gruntów rolnych na Skarb Państwa po trwałym zaprzestaniu działalności rolniczej z wyjątkiem wykorzystywanych do celów prowadzenia działalności gospodarczej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Choczewo. Paragraf czwarty. Z dniem wejścia w życie niniejszej uchwały traci moc uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia trzynastego listopada dwa tysiące piętnastego roku numer dziewiętnaście przez osiem, dziewiętnaście przez osiemdziesiąt osiem przez piętnaście w sprawie ustalenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na terenie gminy Choczewo. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego.
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę. czternaście. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? Jeden. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta większością głosów. czternaście za, przy jednym głosie wstrzymującym się. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wzorów druków informacji i deklaracji w sprawie podatku od nieruchomości na terenie gminy Choczewo. Proszę Państwa, tutaj jest autopoprawka. Na odwrocie pierwszej strony jest załącznik numer dwa. Nie ma załącznika numer jeden, więc logiczne jest, że... A ja, tutaj jest załącznik numer jeden. Aniu, jak to jest?
Załącznik numer